Dobra, więc każdy niech bierze Bibi e, i najlepiej to właśnie ten Star Power z obroną, jak się ma całe naładowane. Lecimy pierwszą konkurencję, zobaczymy, kto tu wygra. No dobra, ja tu bezpiecznie będę grał, ja sobie na środku stoję. Na razie na luzie. Uuu, prawie odpadłem. Dobra. Nie, weźcie mnie, nie pchajcie, dobra. Wy się tam wypychajcie. Jeżeli ktoś wpadnie kolce, niech y, pójdzie w nie dalej, żeby po prostu było wiadomo, że odpada. W sensie, nie odpadacie już y, całkowicie, tylko jesteście w tym gronie, które może odpaść. I tylko osoba, która wygra, nie odpada. O, dobra, prawie wpadłem w kolce, ale mi nic nie zadały. Ej, co to za fokus na mnie? Idźcie, idźcie stąd. Dobra, żyję, żyję, żyję. Ja na razie żadnego ataku w nikogo nie oddałem. Dobra, ja, ja tutaj bezpiecznie bardzo gram. Tylko żebyście się tam nie pozabijali, uważajcie. Dobra, pierwszy raz użyłem ataku i mi coś nie wyszło. No dobra, bywaj tak! Ajajaj, dobra, dostałem. Dobra, więc zostało nam top pięć dalej, dobra. Ciekawe, ciekawe to będzie, kto tutaj odpadnie jako pierwszy. Pamiętajcie, jak strefa się już serio blisko zbliży, kto wpadnie w strefę, to tak jakby po prostu wyleciał z kółka, więc no i się nie pozabijajcie, bo kto siebie zabije, ten no odpada, więc najlepiej to się uleczcie, żeby też nie odpaść. Kółko się coraz bardziej tutaj, jak widzicie, zmniejsza i zmniejsza, zobaczymy. No, powiem szczerze, bardzo ciekawe. Teraz już strefa, yy, wydaje mi się, Kuba, odpadłeś już, bo wleciałeś tak naprawdę w strefę, nie zadała ci, ale odpadłeś. Oj, oj, oj. Dobra, więc zostało jeden, jeden na jeden, bo ktoś tam zabił. I chyba Zili wygrał w takim razie. I teraz tak, nie każda Bibi ustawi się w szeregu, więc proszę ustawcie się tutaj wszyscy. I w takim razie, no i osoby, do których podejdę, niech przyjdą do mnie. To nie znaczy, że odpadacie, to znaczy coś lepszego, więc Zili, ty wygrałeś, więc chodź. Więc teraz tak, jesteście tutaj w trójkę i nic to nie znaczy, że Zili wygrał, ponieważ wy w trójkę zagłosujecie, kto odpadnie. Każdy z was odda jeden głos na jedną z tych osób, w tym mnie, więc co, możecie podejść do jakiejś osoby, którą chcecie wygłosować, no i wtedy tamta osoba odpada. Jeszcze tamta dwójka, która tam stoi, więc podejdźcie do kogoś, możecie również na mnie zagłosować. No dobra, więc Kuba w takim razie odpada, dzięki za wzięcie udziału, ale no odpadasz w pierwszej konkurencji. Więc w sumie mam jeszcze jeden pomysł, jako iż nie chcę, żeby to długo trwało, weźcie się, zabijajcie. To teraz tak, Kuba, jako iż odpadłeś, no może, możesz mnie nie zabijać, dzięki, dzięki. E, Kuba, jako iż odpadłeś, jako pierwszy, to wybierz ze wszystkich, oprócz tej trójki, która zajęła top trzy, kto ma jeszcze odpaść z tobą. Zabierz kogoś ze sobą. Więc e, podejdź do jakiejś osoby i pacnij ją, żeby od, odpadła po prostu. Równie dobrze mogę być to ja, możesz mnie wybrać jak chcesz. <laughs> Jak nie wiesz kogo, dobra.
No to niech będę ja, ja i tak jestem prowadzącym, więc Kuba, dzięki za udział. E, no i co, lecimy do drugiej konkurencji.
Lecimy.
Teraz już może konkurencją włączam wam właśnie meteoryty oraz włączę wam pewną rzecz o nazwie a gniewny robot, też myślę, że będzie spoko.
Drugą
E, no i teraz tak, więc każdy niech weźmie El Primo z gadżetem meteorytowym, żeby dodać tam następne meteoryty. E, no i oczywiście osoby ostatnie, które zostaną, będą miały specjalne ultimatum, czy jakby to nazwać. Dobra, więc lecimy robota. Po prostu nie możecie używać ataków. Dobra, więc lecimy w takim razie, wszystko ładnie działa, my sobie tutaj oglądamy. Robot się zrespił, pamiętajcie, możecie jedynie atakować gadżetami, no i kto pierwszy zostanie zabity albo przez robota, meteoryty, lub wypadnie właśnie w tamte kolce, no po prostu odpada z tej konkurencji, w sensie, od, no, no tak, w sumie odpada z tej konkurencji. Na razie widzę, że radzicie sobie dobrze, nikt tutaj nie był chyba blisko na czerwonej linii, a czerwona linia to już takie ostrzeżenie jakby. O, tam taki dobry meteoryt. <laughs> O, co jest trzy meteoryty naraz. Ale w nikogo na szczęście nie walnęły. Pamiętajcie, jeżeli chodzicie sami, to będzie tam mniej meteorytów, bo meteoryty idą na grupę ludzi, tak wam tylko podpowiem. Więc e, taka lekka podpowiedź. I tak samo jak w poprzedniej konkurencji, jeśli strefa będzie serio już blisko, to no dotknięcie strefy równa się out z konkurencji. Zobaczymy, wszyscy sobie radzą w miarę dobrze. Zostało osiem osób, czyli tyle ile było. No i czy ktoś odpadnie? Oliwier był serio blisko, ale no nie odpadł. Dobra, więc serio już się bardzo, bardzo zmniejszyło to wszystko. Już jest coraz mniejsze to kółko. No i pamiętajcie, kto wejdzie w strefę albo meteoryt go odepcha, to po prostu odpada. No trudno będzie to zobaczyć, jak widzicie, co tu się dzieje. Osiem osób w takiej strefie. Ty powalone, powalone, nie wiadomo co tu się dzieje. Na razie każdy żyje. Okej. Pierwsza osoba odpadnie, pierwsza osoba odpadła. Okej, dobra, nie wiem kto tam został. Dobra, ja bym zrobił tak. Nie wiadomo totalnie, kto został jako ostatni. Dlatego, no od, odpada osoba, która pierwsza odpadła. Dobra, jako iż dwie osoby miały odpaść w każdej konkurencji, zróbmy lekką dogrywkę. Tym razem na innych zasadach, bo przechodzimy sobie o kółko niżej, czyli kółko mniejsze. Nie wiem, czy dacie sobie tutaj radę. I tym razem w ogóle gadżetów nie możecie używać, po prostu e, sam meteoryt musi was wypchać. E, więc co, lecicie na taką małą, na takie, na takie małe kółko, powodzenia, to jest dogrywka, ja szybko idę się wywalić, żeby tam patrzeć. Dobra, zrobię wam taki, taki coś, że nikt nie odpada e, w tej konkurencji, tylko po prostu będziecie mieli u, u, no, ultimatum, ultimatum będziecie mieli. E, dobra, więc lecimy, zobaczymy, <laughs> kto tutaj odpadnie. E, odpadnie, no kto to nie odpadnie, tylko że e, to jako pierwszy tutaj zostanie, w sensie no kto zostanie po prostu. Dobra, patrzymy. E, no teraz robot ma tutaj szansę się popisać, bo może tutaj ładnie pobijać na przykład Trafloxa, który e, już prawie odpada.
Okej, chyba papier odpadł, ale to nie znaczy, że odpada z całego odcinka. Okej. Dobra, na razie widzę, że sobie radzą w miarę spoko. O kurczę, tutaj tak do, do boku. Zaraz zacznie zmniejszać kółko. No i zobaczymy, kto dostanie y, złotą kartę ultimatum, czy jakkolwiek to nazwać. No teraz już będzie giga trudno, no wydaje mi się, że to już... Okej, dobra, dwie osoby. Mikołajek został i Zili. Zobaczymy, kto tutaj wygra. No na razie Zili jest na lepszej pozycji. No i Zili wygrał y, złotą kartę, powiedzmy. Złotą kartę wygrywasz. Y, na razie ci nie powiem, co ona robi, ale masz ją na następne gry. Y, I dobra, i w tej chwili twoim celem jest rzucić w nich ulta. No i oni sobie uciekają, co nie? A ja zaraz zobaczycie, co zrobię. Tam na środek jakoś rzuć, wy nie możecie atakować w to coś. E, ja, ja im jeszcze będę utrudniał, patrzcie. O, macie tutaj takie coś, myślę, że spoko. A, fajnie, że się... To, to tyle bije? No dobra, to jedna osoba już odpada. Zróbmy, że dwie, dobra, wywalone, róbmy, że dwie. <laughs> Lecimy w takim razie. Ej, we mnie to nawala! Ej, dobra, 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 ja się już wywalę, bo to już jest za O P. Dobra, Oliwier też odpadł, dobra. Czyli dwie osoby już odpadły. E, tak szybko dwie osoby odpadły? No dobra, no to e, wywalam was. Dzięki za udział. Dobra, jesteście na mapie i macie odpowiedź A lub B. No i wybierzcie sobie tą odpowiedź. Ja wam nie mówię, co ona robi. Proszę, wybierajcie. A jest tutaj, B jest tutaj. W tej konkurencji chciałem trochę zmylić naszych uczestników sekretnym quizem, który może trochę namieszać w ich rozgrywce. Jesteście tego pewni, że chcecie wybrać właśnie tą odpowiedź? A teraz czy jesteście pewni, czy chcecie wybrać odpowiedź A? Jeżeli wybierzecie to, odpadnie jedna osoba. Jeżeli wybierzecie to, nikt nie odpada, ale jest pewnie, pewne utrudnienie. Więc wybierajcie. No dobra, czyli wybieracie to. W takim razie nikt nie odpada, ale wasze kółko się zmniejsza. Powiem wam jedno. Wymyśliłem fajną konkurencję, ale ja wam nie powiem, jaka to jest konkurencja. Musicie się sami domyśleć. Powiem wam, że będę stał z wami w tym kółku. Dzień dobry wszystkim. O co w tej konkurencji chodzi, sam nie wiem. Musicie sami to wyczaić. Zobaczymy, kiedy wyczaicie, co nie? Ty gościu, nie nawalaj. Nie wiem, będziecie sobie tak chodzić? To jest ta konkurencja. No, spraye, może, może to coś jest, albo emotki. Nie wiem. Ty gościu, nie nawalaj, nie nawalaj, nie nawalaj. No, na, pe na, na pewno spraye, no. To powiem szczerze, może to być klucz do rozwiązania tego. Nie wiem. Zobaczymy, no. Kto wygra, ten wygra tą konkurencję. Co tutaj będzie w tej konkurencji? No ja wam nie mówię. Sami musicie się wyczaić. Czy, czy już wiecie, co to jest za konkurencja, czy nie? Tak, tak podpowiem, to jest top model ogólnie, to jest top model. Nie no, żartuję, to nie jest top model. <laughs> A może powiem wam, jaka to jest konkurencja, kiedy e, strefa zbliży się do kółka, co wy na to? Próbujcie, próbujcie czegoś. Pamiętajcie, podpowiedź, nie ma zasad na tym kole. Róbcie co chcecie. O, wreszcie chyba skumaliście, że wystarczy po prostu się zabić.
Dobra, zobaczymy, kto to wygra. W takim razie, okej. Ten cake chyba wygrywa, więc gratulacje, wygrałeś tą konkurencję. I w takim razie trafia dla ciebie bilet eliminacji. Albo używasz go teraz i wywalasz kogoś, albo używasz go w półfinale. W półfinale, bo w finale nie możesz go użyć. No i wybierasz wtedy tam, albo po prostu w następnej konkurencji. To chcesz kogoś wywalić tak końcowo?
<chuckles> Tak, chcę, chcę wywalić Trafloxa.
Dobra, czyli dzięki za udział. W takim razie zostało... Zostało. Zostały cztery osoby, jak dobrze liczę. E, dobra, to, to w sumie nie, nie będzie następnej konkurencji.
Może jeszcze zanim konkurencja, ja karty chcę użyć. Skoro to już i tak półfinał.
No dobra, używasz karty. Nie wiesz, ja ci nie mówię, co ona <laughs> robi. Ale jest śmieszna. Czas na następne sekretne losowanie. Tym razem jedno będzie dobre dla Ziliego, a drugie będzie złe. Powiem szczerze, jeżeli chcecie lepiej na tym wyjść, to wybrałbym odpowiedź drugą. Ale czy mówię prawdę? Nikt nie wie.
Zapraszam. Dankejk, chodź, chodź, chodź.
Pierwsza odpowiedź...
Ale papier to mój idol.
No i...
Pierwsza odpowiedź może wam przynieść straty, druga wam nie przyniesie strat.
Dobra, już tam tego. Jedna z czterech tutaj.
Ale nie. No dobra, czy jesteście pewni swojej odpowiedzi?
Tak.
W takim razie Zili przechodzisz do finału. Więc dziękuję bardzo, że tak zagłosowaliście.
Let's go.
Drugie to było, eh, no, że nie przychodzi do finału, więc eh, fajnie, co nie? Ja biorę ready i wam nic więcej nie mówię. Teraz z tymi konkurencjami oraz moim samym zachowaniem próbowałem po prostu ich zmylić. Więc witam serdecznie, czy ktoś wziął Franka? Papier, dobrze postąpiłeś moim zdaniem. O nie, ej dobra, dobra, o tym nie pomyślałem, że Lili można tutaj wziąć. Dobra, chodź proszę za mną Zili. No i co, no chyba zaczynamy. Ja sobie ładuję na tobie ulta. E, no i co, lecimy w takim razie. Chodźcie tutaj. E, e, smacznego, co nie? E, macie jeszcze to, może wam się też przydać. Okej.
No.
A on nie odpadł w takim razie?
Pierwsza osoba odpadła, ale to, to ja nic nie powiedziałem, więc odpadasz.
Kiedy?
Ale e, co, ja, ja wam nic nie mówię, no jeszcze gracie, jeszcze gracie, ale ja wam nic nie powiem więcej. E, niestety cała konkurencja była jednym wielkim niewypałem i odpadła w niej tylko jedna osoba, która odpada, więc zapraszam was do półfinału.
Okej.
Dankejek i papier. Witam was serdecznie w konkurencji o to, kto przejdzie do finału.
Mm.
Który z was chce przejść do finału?
Mesiaki.
No ja chcę, no jakby, co? Też takie trochę głupie pytanie.
<laughs> Dobra, to tak. Dobra, witam serdecznie na konkurencji finałowej.
Tak.
Macie odpowiedź A i macie odpowiedź B. Wybieracie odpowiedź i jaką odpowiedź weźmiecie, taką konkurencję zrobimy.
Przecież to nie ma sensu.
Taką konkurencję zrobimy, spokojnie. A to jest konkurencja bardzo fajna, a B to jest konkurencja bardzo fajna, więc możecie wybrać.
Ej, panowie, jak się nie...
Czyli wybieracie odpowiedź B, ta? Od, odbierać, odbie, o, odbie...
Nie, to ja...
Co ja teraz mam zrobić?
To teraz... No nie wiem, sam...
E, ja głosuję. Ja głosuję.
Nie, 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 ty przeszłeś, ty nie masz prawa głosu teraz.
Dobra, napiszcie na czacie na nagrywkach A lub B.
Ej, to, to, a
Dobra, jesteście tego pewni?
Ej, ale stary, bo ja nie mogę zmienić strony, bo mi neta robią.
A wolę odpaść.
Dobra, jesteście tego pewni czy nie?
Tak.
Ostatecznie?
Kit jest pełny.
Na pewno?
Tak, tak.
Wypełniłem już Wypełniłem już.
Ej, dobra, to co wy na to, żebym zmienił tutaj kolejność, że zamiast tego będzie B, a zamiast tego będzie A. No to odpowiedź B i dlatego zagracie jeden na jeden.
Ja polecę.
To w takim razie wybieram Willow.
Kiełem. Nie, ej Olo, proszę.
Zili, ty wybie...
I Franka. I oni będą mogli te, tylko tego na przykład.
Ty wybierasz Franka. Zasady tej konkurencji są proste. Zili bierze Franka, ja biorę Franka. Yy, dobra, weźmy sobie tą mapę, co była. I, i wy nawalacie tylko we Franki swoim atakiem Willow, co nie? I przeciwnika musicie po prostu no, wywalić poza strefę, czyli po prostu kto trzy razy wywali. No nie, że wywali, tylko że... Dobra, wiecie o co chodzi, że musicie wyjść przeciwnikiem poza strefę trzy razy. Lecimy sobie do półfinału w takim razie, obijacie tylko Franki, Zili stań po prawej stronie, ja staję sobie po lewej. No i wychodzicie sobie... No tak, no od razu, od początku. No i ultem po prostu w siebie musicie trafić. Ulta musicie sobie nabić. Oj, czemu we mnie? Czemu we mnie? Ty masz mózg mocny, dobra, dobra, nie wiem co tu się dzieje, co wy odwalacie? Ej, mogę zrobić, żeby szybciej, dobrze, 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 dobrze. Dankejek ma już dwa życia. Okej, chyba papier też już ma dwa życia. O, jeszcze nie, bo nie walnęło go. Dobra, walnęło go. Więc jest już dwa do dwóch, zobaczymy kto pierwszy straci wszystkie życia. Znowu we mnie! Znowu we mnie! Ale ty masz mózg! Ale ty masz mózg! Dobra, papier już ma jedno życie. No i chyba już, no wiadomo, w sensie jeszcze nie wiadomo, zobaczymy. Może papier się jakoś odkuje, ale wątpię, wątpię w to tak szczerze. Okej, dobra, jest jeden do jednego, tylko że Dankejek ma ulta i Dankejek przychodzi do finału z Zilim, więc papier. Mam dla ciebie specjalne zadanie. Czy chciałbyś może wymyślić ostatnią konkurencję dla tych dwóch typów, co cię pokonali? To.
Dobra, mam pomysł.
No.
Gościu, zróbmy El Primo.
Czyli klasycznie to, co w poprzednim odcinku było. I papier.
Jako iż odpadłeś, proszę bardzo, bierzesz udział, ale jak wygrasz, to nie wygrywasz. Dobra, papier, co ty na to, że zrobimy, że jedna osoba się fokusuje na jedną, a druga na drugą? Co ty na to?
Dobra.
Że ja na Zidiego, ty na Doncake'a. Dawaj. Ty, ej, dobra, to, to nie było głupie, żeby to użyć. <laughs> Gościu, co ty robisz? Ej, dobra, popatrz.
Już nie mam, już nie mam gadżetu.
Popatrzmy sobie, jak oni sobie tutaj radzą. Okej. Ej, dobra, to używanie ultów nie jest złe, tylko że... O kurczę, Dunkejk prawie przegrał. Zidi prawie przegrał. Dobra, ej, dobra, nie przeszkadzajmy im, niech se walczą. Niech se walczą. Ej, meteoryty w ogóle się nie włączy, ale dobra. Okej. Co dobra, tego się nie spodziewałem, Dunkejk wygrał. No dobra, to teraz opowiedz... Aha. Opowiedz swoje odczucia o wygranej.
No wiem, super, wygrywam na trzech F P S-ach. Fajne są te nagrywki, mi się bardzo podoba.
<laughs> Nie mogę, to były najbardziej komiczne nagrywki. Nie, wi- nie wiadomo, co tu się działo, ale i tak było mocno.